Głosowania w spółkach, fundacjach, stowarzyszeniach czy wspólnotach mieszkaniowych zwykle organizowane są podczas posiedzeń. Niezależnie od tego, czy posiedzenia takie odbywają się w trybie stacjonarnym czy elektronicznym poprzez platformę do głosowań. Ale możliwe jest też przeprowadzenie głosowania w trybie obiegowym. Tryb obiegowy polega na tym, że każdy z głosujących podejmuje decyzję o sposobie głosowania odrębnie, poza posiedzeniem. Zwykle poprzez wskazanie swojej decyzji wprost w dokumencie uchwały. Niestety głosowania obiegowe zwykle kojarzą się z uciążliwością. Drukowaniem uchwał, fizycznym podpisywaniem dokumentu, wysyłką pocztową. Za chwilę pokażemy, jak łatwe, szybkie, wygodne i przyjemne może być głosowanie w trybie obiegowym poprzez platformę Votenti. Oddaję zatem głos Kamilowi Tonkowiczowi, dyrektorowi I T w spółce Votenti.
Jednym z celów, które sobie postawiliśmy, było stworzenie narzędzia, które umożliwi organizacjom efektywny proces przeprowadzania głosowań w formie zdalnej, zarówno w przypadku głosowań online, jak i obiegowych. Wierzymy, że nasze rozwiązanie usprawnia proces zbierania i liczenia głosów również pod uchwałami wspólnot mieszkaniowych. Podejrzewam, że większość z nas styka się z tym wyzwaniem przynajmniej raz do roku. Zazwyczaj wygląda to tak, że im większa jest wspólnota mieszkaniowa, tym większe wyzwanie związane z obsługą tego procesu. Chciałem Wam szybko pokazać, w jaki sposób ten proces realizujemy na platformie Votenti. Wiadomość o głosowaniu dostajesz z odpowiednim wyprzedzeniem w formie maila na podany wcześniej wspólnocie mieszkaniowej adres. Wystarczy, że klikniesz przycisk Głosuj już teraz, aby przejść do platformy Votenti bezpośrednio do danego głosowania. Jeśli posiadasz już konto na platformie Votenti i wykorzystujesz ten sam adres do głosowań w innych organizacjach, skorzystaj z opcji logowania. Dzięki temu będziesz mieć dostęp w jednym miejscu do historii wszystkich głosowań, w których brałeś bądź brałaś udział na naszej platformie. Jeśli to Twoja pierwsza styczność z platformą do zdalnych głosowań Votenti, skorzystaj z opcji Zarejestruj się. System poprosi Cię o potwierdzenie Twojego adresu e-mail, przejdź do skrzynki mailowej, kliknij w link wiadomości, a następnie zaloguj się w systemie. Po zalogowaniu się kliknij na swoje imię, a następnie wybierz opcję Wydarzenia. Tutaj znajdziesz listę wszystkich zaplanowanych wydarzeń. Aby mieć dostęp do samego głosowania oraz zamieszczonych przez organizatora dokumentów, potwierdź swoje dane. To jest taki odpowiednik listy obecności przy wejściu na wydarzenie. Jeśli masz pełnomocnictwo do głosowania w imieniu innej osoby lub podmiotu, system poprosi Cię o zamieszczenie pełnomocnictwa. Na ekranie głosowania obiegowego znajdziesz główne informacje na temat organizatora tego wydarzenia, przedmiotu głosowania, ilość czasu pozostałego do zakończenia głosowania oraz załączone przez organizatora do głosowania dokumenty.
Dokumenty będące podstawą głosowania dostępne są również jako załącznik do danego głosowania w panelu, w którym oddajesz głos. Pamiętaj, w przypadku głosowań obiegowych nie musisz głosować teraz. Ogranicza cię tylko czas określony przez organizatora głosowania. To oznacza, że możesz spokojnie przejrzeć dokumenty, a następnie ponownie się zalogować na platformie i oddać przemyślany głos. W części głosowanie centralnym elementem ekranu są trzy główne przyciski, które oznaczają rodzaj oddanego przez Ciebie głosu. Wierzymy, że kod kolorystyczny oraz wielkość tych przycisków nie pozwolą Ci się pomylić. W tej części możesz również zobaczyć, którzy uczestnicy tego wydarzenia zalogowali się już do systemu, aby oddać głos. Osoby, które zagłosowały już, zaznaczone są kolorem niebieskim. Te, które się jeszcze wahają, zaznaczone są na kolor szary. Do momentu zakończenia głosowania ani zarząd wspólnoty, ani organizator wydarzenia, ani żaden z uczestników głosowania nie zna cząstkowych wyników. Dopiero po zakończeniu głosowania, co ma miejsce wtedy, kiedy wszyscy uczestnicy oddadzą swój głos lub kiedy upłynie termin oddawania głosów, system generuje raport z głosowania oraz wysyła go do wszystkich członków wspólnoty. Pamiętaj, że dzięki rejestracji konta zawsze masz dostęp do zarchiwizowanych raportów głosowań, w których brałeś udział, bądź brałaś udział. Po zakończeniu głosowania będziesz mieć również podsumowanie, w jaki sposób głosowali poszczególni członkowie wspólnoty, o ile głosowanie nie było tajne. Wtedy zobaczysz tylko wynik finalny głosów oddanych na tak lub nie.
Jak mogliście się przekonać, interfejs Votenti jest bardzo intuicyjny, dzięki czemu nawet osoby mniej obeznane z technologią nie będą miały żadnego problemu z korzystaniem z platformy. Proces głosowania jest zatem prosty i klarowny. Dziękuję za oglądanie. Jeśli masz pytania dotyczące głosowania elektronicznego, zostaw je w komentarzu poniżej lub napisz do nas bezpośrednio. Nie zapomnij zasubskrybować naszego kanału, aby być na bieżąco z nowymi filmami. Do zobaczenia.